Cześć, witam Was bardzo serdecznie w The Sims 2, oczywiście w grze turowej. I tak, ponownie widzimy się u mojej ukochanej rodziny, czyli u przyjemniaczków. Zauważyłam, że zazwyczaj gram <laughs> trzema rodzinami, czyli Ćwiry, Przyjemniak oraz Marzyciel. Nie wiem, po prostu tak, no, najlepiej mi się z nimi współgra. I tak jeszcze dodam, bo zazwyczaj siebie karcę dopiero po zakończeniu nagrywek i też jak już montuję i to widzę. Otóż zazwyczaj, zawsze nie komentuję tego, co dzieje się w tych cutscenkach. I tak jak widzieliście, nasza Angelika przyjęła zaręczyny.
Że przyjęła pierścionek zaręczynowy. Więc widzę, że ojciec, mimo że chyba nie lubi tego biedaka, tak, <laughs> Bruk. Ale wydaje mi się, że z czasem przekona się do niego. I tak jak też widzieliście, Dina, tak, Dina jest blondynką. Dina urodziła już kolejne dziecko Donowi, tym razem córeczka. Więc <laughs> Don nieźle sobie radzi. I tak jak czytałam w komentarzu, przepraszam, po prostu ja nie mam głowy do ników. Simowani? Ja pewnie przekręciłam, dobra, nieważne. Ale dziękuję za komentarze i prawda, większość osób łączy Kasandrę od razu z Dariuszem. W ogóle za dużo imion na literę D. Daniel, Damian, Dariusz i cały czas mi się to po prostu w kółko mi się to myli. Ale tak, moim zdaniem również Kasandra powinna być z Dariuszem, jednak wiecie, tak jak powiedzmy, no, w miarę to realistycznie zrobić, że wiecie, tak jak mówiłam na samym początku, Kasandra nie widziała tego, że Don uwielbia <laughs> kobiety, tak ładnie ujmując, i że jest zaślepiona tą miłością, nie widzi jego wad, dlatego też tam miała pragnienie, żeby za niego wyjść, prawda, za mąż, za Dona, a Dariusz, tak Dariusz, po prostu jako przyjaciel, który w niej był zakochany. Po czasie ona zrozumiała, jak już zobaczyła, jaki Don jest naprawdę, co on wyprawia, że ten Dariusz jednak powinien z nią być, tak, że jednak pomyliła się. No i co? Była na jego ślubie, bo Dariusz przecież w naszej serii ożenił się. No ale mimo wszystko, tak jak było widać, ta para po prostu lgnie do siebie. Mam pewien pomysł na nich, ale wiecie, to tak w gwoli ścisłości. I tak, tu są nasze maluchy. Tak, dopiero co w sumie stały się maluchami. Ach, no i tak, oczywiście jeszcze Marysię tutaj troszeczkę zmieniłam. Stwierdziłam, że niech spróbuję zaszaleć. A jak? I tak jak widać, nasz kochany Daniel <laughs> za jeden dzień, czyli w sumie już dzisiaj, stanie się emerytem. I pomyślałam sobie, że wezwiemy tutaj wszystkich, w sensie wszystkie, no córki, zobaczymy, czy w ogóle wszystkie będą chciały, czy wszystkie, no dwie córki, no wszystkie córki, czy będą chciały przyjść. Ojej, ale pyszna kawa.
<laughs> I spróbujemy też oczywiście siostrę zaprosić, bo przecież on ma też również siostrę, Esmeraldę. Zrobimy małe przyjęcie. Nie wiem jak z Karoliną, bo u niej, no nie chcę nic mówić, ale mam wrażenie, że dzień, no mam nadzieję, że nie dzisiaj, ale dzień, dwa i podzieli los swojego małżonka. I tak jeszcze sobie pomyślałam, czy przypadkiem nie zrobić tego. Ale bajer, fajnie widać ten. Teraz, <laughs> sorry, że tak ten, ale patrzcie. Ten łuk. Nieszczęsny łuk. Jak te ćwiry. Żeby Daniel po prostu już jak będzie zmieniał kolejny wiek, w sumie przejdzie już jako dziadziuś, to czy by po prostu właśnie nie zrobić czegoś w stylu, żeby zmienić mu osobowość.
Domino.
I chyba bym to po prostu zrobiła. Aha, to nie w ten sposób. I bym właśnie pomyślała, że on już wyszalał się, zrozumiał, na czym polega jego błąd życiowy, że mógł stracić Marysię, która przecież tak go bardzo, znaczy, no kochała, no kiedyś kochała pewnie. Ale wiecie, ten kryzys wieku średniego i w ogóle ten kryzys taki młodzieńczy, bo przecież on już od dawna ma to pragnienie, że po prostu dorośnie. Jeszcze nie. Niech on już po prostu zmieni się, chociaż na stare lata. Aha, idzie do pracy. No dobra, to się zmienisz później. I też zastanawiałam się nad tym, czy by przypadkiem nie zrobić tak, aby przez jakiś czas grać sobie poza nagrywkami. Powiedzmy, nie wiem, całą wiosnę przegrać i dopiero spotkać się z wami w lecie, aby właściwie później tak taki update zrobić, co się pozmieniało. To bym chyba... Dobra. Jeszcze zrobimy tak. Babcia niech w końcu idzie na tą emeryturę. Tak jest. <laughs>
Ah, może kata poszła.
Przypomniała sobie, co ma powiedzieć. Oczywiście, że tak. Ciekawa jestem, czy one również będą się tak nienawidzieć. A, pewnie nie.
Mimika papo. Ya. Konya? Makanya. Oh, kapunya. Mishika. Oh, shikala.
<laughs> Babcia chyba trochę sobie nie będzie, <laughs> się by zabiła.
Toba.
A jednak da się coś takiego zrobić.
Jabalele.
No proszę bardzo.
Kotwa.
Czy można być fajtłapą w The Sims 2?
Kani? Sata. Oh, gumapini. Korisma. Oh, it's a bobby.
Tak, ale możecie właśnie dać mi znać, co sądzicie o tym, aby właśnie tak może jakiś, no nie chciałabym roku, całego roku nagrywać, znaczy nagrywać, grać poza nagrywkami, ale właśnie tak, żeby chociaż tam jeden sezon ponagrywać, może pograć sobie, znaczy nagrywać jedynie, wiadomo, takie skróty, cutscenki na samym początku, byście zobaczyli, co się działo przez ten jeden cały sezon.
Lele.
Oliwia zamarza. Co jest grane? No niech ktoś mi powie. Widzicie? Pamiętacie, to jest ta sama dokładnie sytuacja. Babcia, weź Oliwię. Wykąp Oliwia. Ty tak samo zamarzasz. Coś jest nie tak chyba tutaj z tym, z górą, że im jest zimniej.
Rizzling.
To faktycznie jej też jest zimno. No, teraz powiem wam, że jestem zdziwiona. Przecież nie ma tu ani śniegu, nigdzie nic nie sypie. A to nie są te Simsy, żeby ogrzewanie jakieś kupować. Dobra, ojciec zadzwoni i w takim razie... Dobrze, Oliwia zamarza, już Oliwia będzie w gorącej tej wodzie kąpana.
Mishita lava.
<laughs> Dobra, ojciec zadzwoni.
Goodness.
Weźmiesz ją na ręce. No, na pewno nie. Damian. Można go zaprosić. Mogliby się w końcu przecież pogodzić, prawda? Kochanek może nie. Jan Hak, Lucyna. Nie Lucynę. Esmeraldę. Ile tam można? Maksymalna. Dobra, to też niech przyjdą. Niech przyjdzie rodzina.
Tiga tiga.
<laughs> Okej. Czyli część po prostu olewa.
Azalaga vele.
Jak ją ogrzać inaczej? Ach.
Oh, good to dubin.
To spróbuj wykąpać babcia tutaj ją.
W ogóle ktoś przyszedł oprócz siostry i mam nadzieję, że siostra nie zamarznie. Błagam.
Sekamele.
Nawet dzieci nie przyszły? Ale numer.
Mimi
Może ty chociaż zaprosisz.
En mi pavo.
Czy ktoś w ogóle ma dobre relacje z tymi córkami? Chyba nie. Ach, trudno.
Sipa. Hajemba Melfin Mazni. Missilana. Ah. Sanabalete.
O, to chociaż przynajmniej jedna ta przyjedzie.
Oh, gumapini.
<laughs> Świetna impreza. I jeszcze ta. A, trudno się mówi.
Quenele.
Mam nadzieję, że tylko nam dziecko odmarznie. Nie ogarniam, totalnie nie ogarniam.
Mimi
Możecie mi dać znać, czy wy mieliście taką sytuację, że po prostu nagle dzieci zamarzają. No ale dobra. Dobra, czy oni też przychodzą?
Shumborb.
O, o. Tak, też są... <laughs> Ten stał się tym. Ten stał się dziadziuśkiem. A babcia... Tak też myślałam, że... <laughs> Znaczy nie spodziewałam się tego, żeby tak szybko. No ale przynajmniej dziecku się zrobiło gorąco.
Complete. Love
Dobra.
Fortina Haila Ketosha.
Takiej imprezy się nie spodziewałam.
Galasko!
I tak jak też obiecałam sobie...
Valakushamu?
Wypij. A, to tylko takie rzeczy można zmienić. A, myślałam, że to też można zmienić.
No nieźle. <laughs> Dobra zabawa. Nie no, oczywiście, że bardzo dobra, świetna zabawa. W końcu babka dała jakiś ten, nie? No, spadek. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby oni kładli je tutaj. Ech, jak katastrofa, przecież było dobre przyjęcie. Chyba czas będzie pomyśleć, aby Daniel przyszedł na emeryturę. Chyba się nie wyrobimy. Z tymi też dzieciakami. Ale jak widać, nawet córki olały ojca. Szkoda, że właśnie nie da się tutaj zmienić tego. Myślałam, że jak wypiję to przenośnie te nowe ty, to można było wszystko zmienić, nie tylko to, co go kręci, co go odrzuca, ale też to, jakie on ma pragnienie, jaką ma aspirację życiową. No ale dobra, trudno. Trzeba będzie jakoś ogarnąć, że sprawdzę. No zamarza. Kurde, no. Weź dziecko.
Oh.
Która to jest? To jest róża.
Nagami.
Wykąpią tutaj. Trzeba będzie albo... No kurde, nie wiem, jak to zrobić. Przearanżować dół. Sprawdzić, co u góry... <laughs> Co u góry tak naprawdę jest nie tak, że wszyscy zamarzają. No nie wiem, przy dziewczynach poprzednich jakoś tak nie było tego problemu. Wykąpią.
Keshamot. Konmi.
Że wszyscy mają jakieś problemy życiowe.
Hala City.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. W sumie wszystko <laughs> poszło nie tak, jak chciałam. No ale dobra. Daniel już jest emerytem. Co prawda nie zmieniliśmy mu tej aspiracji życiowej, no ale trudno się mówi. Córki tak wygląda na to, że nie za bardzo chcą utrzymywać kontaktu z ojcem. Nie wiem, może się to wkrótce zmieni. Dobrze by było, gdyby tak Daniel już na samym końcu swojego życia pogodził się może z tym biedakiem i pobłogosławił, prawda, przyszłe małżeństwo Angeliki.
Kilamazini.
Zobaczymy.
Dose.
Mam nadzieję, po pierwsze, że mi dzieci nie zamarzną, ale <laughs> że odcinek Wam się spodobał. Napiszcie mi, czy właśnie chcielibyście taki update po jednym jakby sezonie, tak żeby tą całą wiosnę, żebym sobie przegrała sama i później po prostu z Wami się przywitam w lecie, poopowiadam, co się pozmieniało. I tak, dzięki raz jeszcze, do usłyszenia, cześć!